Jako dziewiąta, ale wcale nie ostatnia w tym gronie, zaprezentuje się już teraz ekipa Marzęcina. Prosimy bardzo. Proszę Państwa, między nami mówiąc, jak będziecie bić brawo, będzie wam cieplej po prostu, dobrze? No. Nie żałujmy. Nie żałujmy. Witamy serdecznie marzęcinianki. Piękne. A, jest i rodzynek. <laughs> Wspaniale. Proszę Państwa, dwóch rodzynków jest. Za chwilę ośpiewanie. Ja tylko chciałem serdecznie podziękować wszystkim ekipom występującym za niebywałą dyscyplinę sceniczną. Państwo zauważyli, prosiliśmy o 5-6 minut i każdorazowo jest. To jest ewenement na skalę kraju. Panie burmistrzu, winszujemy.
Z Marzęcina niesie wieniec dożynkowy, który gości dzisiaj w miasteczku Pińczowie, który gości dzisiaj w miasteczku Pińczowie. Panie z Marzęcina nisko się kłaniają, nasze wszystkie władze serdecznie witają, nasze wszystkie władze serdecznie witają. Włodzimierz Badurak dziś nam gospodarzem, ze swoją Małgosią będą w pierwszej parze, ze swoją Małgosią będą w pierwszej parze. Pamiętaj, że dobrem podzielić się trzeba i zbieraj tak dalej, kogo będzie trzeba. I zbieraj tak dalej, kogo będzie trzeba. Nasi burmistrzowie to mądrzy panowie, robią i planują, każdy o tym powie. Robią i planują, każdy o tym powie. Bo widać Pińczowie bardzo się starają, ale na Marzęcin wciąż za mało dają, ale na Marzęcin wciąż za mało dają. A pan poseł także niech burmistrza wspiera, pomoże w finansach we wszystkich potrzebach, pomoże w finansach we wszystkich potrzebach. W imieniu mieszkańców Z góry dziękujemy za to całe dobro, które dostajemy, za to całe dobro, które dostajemy. Będziemy się bawić dzisiaj do wieczora, bo to na dożynkach odpowiednia pora, bo to na dożynkach odpowiednia pora. Niech na każdej twarzy uśmiech nie pokaże, 100 lat niechaj żyją wszyscy gospodarze, 100 lat niechaj żyją wszyscy gospodarze. Kochany burmistrzu, ślicznie dziękujemy za pomoc i wsparcie, my zagłosujemy. Za pomoc i wsparcie my zasługujemy. Będziemy już kończyć to nasze śpiewanie. Niech w końcu ten wieniec pan burmistrz dostanie. Niech w końcu ten chlebek pan burmistrz dostanie.
Brawa wielkie, brawa wielkie. Już prosimy teraz o słowo uroczyste.
Panie burmistrzu, przyjmij chlebek z tegorocznych zbiorów i dziel sprawiedliwie, żeby nie brakło nikomu.
Bardzo dziękuję. Tylko przypomnę, że właśnie z Marzęcina jest pani Bożena, dzisiejsza starościna. Dziękuję bardzo. Będziemy go dzielić sprawiedliwie. Bardzo dziękuję.
Wielkie brawa, potrójne brawa! Proszę Państwa, pani starościna Bożena Majcher z Marzęcina, pan starosta Grzegorz Szymański z Kowronno Dolne. Uroczysta chwila, wspólne jeszcze momenty dla grona fotoreporterów, dla naszych wspaniałych mediów, które serdecznie osobno pozdrawiamy. I proszę Państwa, jak się nie cieszyć? Wiele tygodni pracy, wyrzeczeń, przecież poświęcania wolnego czasu po to, żeby uraczyć, uszczęśliwić publiczność, aby wszyscy czuli satysfakcję z tego prawdziwego, autentycznego święta.